Cześć, z tej strony Paweł Winiarski z Antyweba i witam Was z Przasnysza. Przasnysz to jest takie małe, liczące 17 tysięcy mieszkańców miasto, w którym produkuje się rowery. Między innymi rowery elektryczne. Jeden z nich mieliśmy okazję testować na Antywebie, a dokładnie na AntywebTV. Tu będzie link do materiału, a w związku z tym, że jeździło się nam na nim bardzo fajnie, to postanowiliśmy przyjechać do Przasnysza, odwiedzić firmę Kross i zobaczyć, jak tworzy się taki rower. Bardzo ciekawe w rowerach elektrycznych Krossa jest to, że one, podobnie jak inne rowery tej firmy, powstają, a nie są tylko montowane, tylko również powstają i są projektowane tutaj na miejscu w Przasnyszu. No i zobaczymy, jak one są projektowane. Podobno tam wchodzi też w grę druk 3D, więc to jest kolejna ciekawa sprawa. No i sam ten e-bike, jak on jest zbudowany, jak działa, jak powstał, jak się go projektowało. No i gdzie firma Kross na przykład widzi rynek i branżę rowerów za kilka czy kilkanaście lat. Ja Was zapraszam do środka, zobaczycie, co tam można zobaczyć, jak to wygląda, jak są te rowery budowane. No i porozmawiam z osobami, które się na tym dobrze znają i wszystko Wam wytłumaczą.
Rower e-bike tak naprawdę jest dla wszystkich, ale przede wszystkim dla tych, którzy chcą jeździć na rowerze dalej, może wybrać się na dłuższą wycieczkę czy na dłuższą przejażdżkę. Dzięki temu, że potrzebujemy delikatnie mniej siły, mniej wysiłku, żeby jechać tym rowerem. Dalej jest to rower, dalej musimy pedałować, dalej musimy wkładać pewien wysiłek, bo to jest tylko wspomaganie jazdy rowerowej, a nie jest to skuter, o którym błędnie czasami się myśli, tak się myśli o rowerze elektrycznym. Tutaj wspomaganie działa do 25 na godzinę i pomaga tylko pedałować. To jest ta zaleta, że ten rower dalej jest po prostu prawdziwym rowerem, bo on działa dzięki ludzkim mięśniom. W chwili obecnej Kross jest jedynym producentem na rynku polskim i w tej części Europy, który posiada duży zespół R&D, na który składają się designerzy, projektanci, konstruktorzy, technolodzy, czy później, że tak powiem, osoby odpowiedzialne za specyfikację poszczególnych produktów, mówiąc tu o rowerach. Jest to dość unikatowa grupa ludzi, blisko 30 osób, które budują ten rower, którzy są pasjonatami, co w ewidentny sposób przekłada się na to, na sposób projektowania.
Pierwsze etapy projektowe zaczynają się w zasadzie od szkiców. Dostajemy od konstruktorów geometrię. Ta geometria jest rozrysowana na kilka rozmiarów już docelowej ramy. Jest dokładnie ustalone, jaki to będzie typ roweru, dla kogo będzie przeznaczony i na podstawie tego, jaką mamy geometrię, zaczynamy rysunki. Pierwsze szkice w zasadzie mają Tylko opisać to, jak będzie wyglądał w przyszłości rower. No i na tym etapie zaczyna się stylizacja. W pewnym momencie zaczynamy proces modelowania 3D. Musimy zobaczyć, jak ta bryła będzie wyglądała.
Druk 3D wykonujemy w celu walidacji prototypu. Sprawdzamy kompatybilność części, czy wszystko pasuje do siebie, czy wszystko gra i czy nie występują żadne kolizje. W tym przypadku sprawdzaliśmy kompatybilność ramy z silnikiem elektrycznym, z baterią, z przejściem przewodu zasilającego silnik z baterii przez tą rurę, która jest tak jakby wspornikiem naszego bagażnika. Sprawdzaliśmy również wewnętrzne prowadzenie przewodów pancerzy wewnątrz dolnej rury. Podobnie rzecz miała się z pozostałymi częściami typowo rowerowymi, tak jak sterówka, bądź też zacisk hamulca hydraulicznego. Jednym z głównych powodów, dla którego wykonujemy również druk 3D, jest to, aby uniknąć zbędnych, kosztownych prototypów wykonanych z aluminium, ponieważ na każdą rurę trzeba otworzyć formę, co pociąga za sobą koszta, których w przypadku ewentualnych błędów wolelibyśmy po prostu unikać.
W tym przypadku największym wyzwaniem była bateria. Co zrobić, żeby ona wkomponowała nam się w ogólny wizerunek, design całej bryły roweru, a jednocześnie była estetyczna i pełniła dalej funkcję bagażnika. Cały bagażnik oparliśmy tylko w trzech punktach, co tak naprawdę nie sprawiło, że stał się bardziej wiotki, a wręcz przeciwnie, usztywnił się. W projektowaniu naszego e-bike'a, naszego roweru flagowego elektrycznego, przede wszystkim staraliśmy się uchwycić takie elementy jak sterówka, jak cała linia roweru, zachować pewną dynamikę. Całej marce Kross zależy na pewnej spójności wszystkich rowerów. Taki nam zależało na tym, żeby stworzyć spójne z DNA marki elementy, które powtarzają się w całej linii naszych rowerów. Jednym z takich elementów jest na przykład element sterówki. Charakterystyczne są również z tyłu haki, które niektórzy mogą zauważyć w naszych rowerach, takich jak Level. I jak spojrzycie na całą dynamikę, pomimo że jest to rower trekkingowy, cały czas zachowuje ten charakterystyczny dla rowerów kross sznyt sportowy, pewną dynamikę, agresję. To jest to, na czym nam zależy.
Firma jako całość, czyli firma Kross, interesuje się nowymi technologiami. My, jak wprowadzając własne modele rowerów, wprowadzając rowery, wprowadzamy nowe technologie, używamy nowych własnych systemów zawieszeń, które powodują, że te rowery są na pewien sposób unikatowe, bo są opracowane tutaj w siedzibie, w fabryce od podstaw, od białej kartki, co w znaczący sposób przenosi się na wygląd tego roweru, jego działanie, jazdę czy design, to co jest tak naprawdę ładne i dobrze wygląda dla oka. Takie ramy produkowane są dla nas w większości na Tajwanie. Do firmy później wraca surowa rama, która jest tutaj oklejana, malowana i z której budowany jest cały rower, począwszy od poszczególnych komponentów jak widelec, koła. Warto tu dodać, że my jako firma produkujemy też własne obręcze i na własnych liniach składamy też koła do większości rowerów użytkowych.
Wybraliśmy do współpracy firmę Shimano, która jest bardzo dobrze znana i rozpoznawalna jest na rynku rowerowym i e-bike'owym. Zaczęliśmy naszą przygodę z e-bike'ami z systemem Shimano E6000, który już jest na rynku od 2 lat, jest bardzo stabilny, dlatego ten system na sam początek powinien przynieść nam rowery bardzo dobrej jakości. Rowery zostały zaprojektowane od samego początku w firmie Kross. Oprócz centralnego silnika, baterii bagażnikowej, mamy ramę spójną ze zintegrowanym bagażnikiem, który jest naszym projektem. Razem z adapterem na sakwy, torby różnego rodzaju, które można tutaj zamontować. Użyliśmy dobrych komponentów, takich jak Shimano XT jako napęd z tyłu, widelec amortyzowany powietrzny RockShox, hamulce tarczowe. Używamy w tych rowerach komponentów dedykowanych do rowerów elektrycznych, które wytrzymują większe przeciążenia i większą wagę roweru.
W przyszłości ja, który obserwuję ten rynek i który jakby też kreujemy te produkty wspólnie z pewnym gronem osób, widzimy, że te rowery się podzielą na takie, które będą ze wspomaganiem elektrycznym i bez wspomagania elektrycznego, czyli e-bike'i i nie e-bike'i. Wiele zostanie takich rowerów, które, że tak powiem, nie będą miały wspomagania, ale będą to rowery dla typowych pasjonatów lub dla sportowców, gdzie to jest całkowicie zakazane. Oczywiście ten rower elektryczny będzie coraz lżejszy, będzie miał coraz lżejszą baterię, co będzie powodowało, że ta bateria będzie mniejsza i mniej widoczna w rowerze, będą mniejsze silniki. I myślę, że za te 10 lat tak naprawdę ten rower będzie we wadze zwykłego roweru, ale już ze wspomaganiem elektrycznym.